Cześć, witajcie. Zobaczcie, co firma Diamond Service, właściciel marki Sendi, wymyślił do swoich przecinarek. To są nakładki na łamak. Te nakładki plastikowe mają uchronić płytki przed, przed zarysowaniem. Za chwilę pokażę Wam, jak to zamontować. Zobaczcie, nakładki macie na lewą i na prawą stronę. Podnosicie sobie tutaj. Zahaczacie tutaj, tu jest taki ząbek. Z tej strony ja Wam pokażę. Tutaj. Zahaczacie sobie to z tej strony i delikatnie na wcisk. Jedna strona, druga strona. Tak to wygląda zamontowane na przecinarce. Zrobimy sobie teraz cięcie. Także jak widzicie, nakładki sprawdzają się bardzo dobrze. Pewnie zapytacie teraz o cenę, ile takie coś kosztuje. No już Wam mówię, to jest bezcenne, rozdajemy to za darmo, rozdajemy to tym osobom, które kupiły przecinarki u nas. Jeżeli kupiłeś przecinarkę u nas, to wyślij es em es a z dowodem zakupu, paragon lub faktura, wyślij adres dostawy, dostaniesz to oczywiście za darmo. Może być na adres domowy, może być na paczkomat. No i od dzisiaj do każdej nowej maszyny dodajemy to w gratisie. To tyle. Dzięki, hej.